Dzisiaj sobie wymyśliłam na obiad y, takie stare, tradycyjne zapiekanki, czyli y, już starszy chleb, pieczarki, ser, może trochę jakiejś tam szynki, chociaż dla mnie nie musi być, ale pieczarki, ser. Tak, ja pamiętam, że moja babcia miała jeszcze taki stary gazowy piec w bloku i robiła właśnie takie, że, takie zapiekanki, że tylko sam chleb i, i po prostu z serem, ale ja mam dzisiaj ochotę na, na takie z y, pieczarkami, a dlatego, że w ogóle kojarzą mi się takie zapiekanki y, na dworcach kolejowych. Już teraz w ogóle takich nie ma, teraz są McDonaldy i, i ten, a, a mi się kojarzą właśnie takie dobre, stare, przypieczone trochę, chrupiące takie zapiekanki, tylko ser i pieczarki. I to było przepyszne. Jak byłam mała, to jadłam to, wiecie, na jakiś tam, zawsze gdzieś jechaliśmy pociągiem, to, to musiała być taka zapiekanka. I, i właśnie takie coś chciałabym sobie dzisiaj zrobić. Pewnie nie da się tego odtworzyć, bo ani nie mam takiego piekarnika, ani nie mam takich piecyków, jak były <laughs> na P K P kiedyś. No to już nie będzie to samo, ale może chociaż trochę. Witam się z Wami w nowym vlogu. Dzisiaj mamy wtorek. Tak jak zawsze w poniedziałek miałam paskudny, paskudny dzień. Nawet już sobie myślałam, nie będę w ogóle nic Wam mówić, że było strasznie. Że dziś chciałabym tak na szybciutko Wam tylko powiedzieć coś i, i pokazać, co zamówiłam, e, bo zaraz pędzę na spotkanie autorskie do naszej biblioteki. Zastanawiałam się w ogóle, czy Wam pokazywać, e, że coś zamówiłam, no bo miało być mniej i tak dalej, ale Zamówiliśmy paczkę z Temu, bo akurat mój syn tam chciał sobie coś pozamawiać, a ja wiem, że tam są takie słabe rzeczy, badziew, parę razy to zamawialiśmy coś i naprawdę było beznadziejne. I niektóre rzeczy są tragiczne, ale jedyne co zawsze mogę tam zamawiać, naklejki tak mnie wprawiają w dobry nastrój, że, że normalnie tak jakbym moje wewnętrzne dziecko po prostu zaopatrywała w przepiękne doświadczenia. Nie wiem, tak, tak mi się podobają te naklejki. A tym razem zamówiłam sobie w ogóle z takimi napisami motywującymi i już jak je oglądałam, to się wzruszyłam. Po prostu nie wiem, na mnie takie coś działa, nie wiem czy na Was też, ale ja jestem jedyna taka artystyczna dusza u nas w domu, gdzie, gdzie w ogóle takie rzeczy ją jarają. Reszta mnie zupełnie nie rozumie, także chociaż już Wam powiem, że, że w ogóle coś takiego jest dla mnie fajne. I jeszcze co? Mam paczkę z apteki mm, i nie wiem, pomyślicie sobie, że jestem jakąś lekomanką albo coś takiego, ale ja zamawiam raz na, na miesiąc, to może być tak raz na półtora, raz na dwa miesiące, taką dużą pakę z witaminami i różnymi innymi rzeczami dla rodzinki. I no dla mnie jest nas czwórka, więc wiecie, opakowanie dziewięćdziesiąt tabletek to jest czasem mało, bo to nawet na miesiąc właściwie na mnie wystarczyło. Także zamawiam jakieś większe opakowanie. I teraz był czas, kiedy nam się trochę pokończyło parę rzeczy. Nawet ostatnio miałam ból gardła i nie miałam tabletki. A jak poszłam w galerii do apteki, to mnie po prostu ta cena tak przeraziła, że mówię nie, wolę zamówić przez internet. Dlatego chciałam razem z Wami odpakować, żeby po prostu też, nie wiem, zmobilizować Was do tego, żeby dbać yy, o siebie. Powiem Wam, że ja zauważyłam różnicę w tym, jak bierzemy witaminę D na przykład, witaminę D, omegę i witaminę B. Bierzemy już od jakiegoś czasu naprawdę regularnie, wszyscy. I nawet jak jesteśmy przeziębieni, to, to trwa to bardzo krótko. Wydaje mi się, że jednak coś działają te, te suplementy. O kurczaki, to zamówiłam dla siebie pierwszy raz. Ostatnio byłam u mojej e, koleżanki i ona mówiła, że bierze właśnie takie szoty i że po miesiącu już zauważyła efekty w tym, że ma pełno małych baby hairów, że ma e, mocniejsze paznokcie i sobie pomyślałam, nie kupiłam tej, tego samego, co ona ma, kupiłam inny, ponieważ ten był w promocji, ma, miał krótszą datę, ale krótsza data do kwietnia. No to sobie myślę, jak to jest na dwa tygodnie, bo ich jest tutaj tylko piętnaście.
Zobaczyć. Mam nadzieję, że efekty będą. O taki. Ja muszę za chwilę, muszę za chwilę się ubierać i jechać, ale dobra, jeszcze sobie łykniemy to. Zobaczymy, co to jest. Całkiem smaczne. Myślę, że te dwa tygodnie to nie będzie żaden problem. Mm. Pamięć to mój mąż chciał, żeńszeń też chciał mój mąż i guaranę też chciał mój mąż. Mm. Tu mamy witaminę B, kompleks, witaminę D, mm. witaminę C na odporność dla synka. To sobie zamówiłam pierwszy raz. Jest redukcja przebarwień, zmarszczek, rozświetlenie cery. Zobaczymy, co to jest. I coś ja tu jeszcze zamówiłam? Aha, tabletki na gardło i na ból, bo też już nam się kończą. I tabletki na gardło, bo nam już wyparowały, a ja lubię mieć, bo właśnie tak jak ostatnio trochę mnie zaczęło boleć gardło i już, i już nie miałam co wziąć, a lubię wieczorem wtedy, jak tylko czuję, że coś się dzieje, to lubię po prostu iść spać razem z tabletką. No dobra, no to tyle. I lecę na spotkanie.
Witam się z Wami w środę. No, parę dni nie nagrywałam. Generalnie to jakoś tak ten mróz mnie wymęczył, że yy, jakoś nie było specjalnie weny. Yy, no co, skupiłam się bardziej na tym, żeby trochę odpoczywać. Jednego dnia wybraliśmy się na górkę w ferie, ale wieczorem byliśmy późno i yy, było już ciemno, ale i tak yy, było fajnie, bo zjechaliśmy sobie fajnie cztery razy każdy. I muszę przyznać, że czułam się naprawdę <laughs> jak takie dziecko. Było dużo śmiechu i szybko to zleciało. Byliśmy tam chyba tylko godzinkę, ale naprawdę to było takie szybkie i, i bardzo, bardzo fajne popołudnie. Byliśmy też na kręglach, co <laughs> kręgle akurat nam nie szły w ogóle, bo... ale i tak fajnie było. No i co? Aha, byliśmy jeszcze jednego razu, właśnie to na pewno też widzieliście, w akwarium w Gdyni. Też było bardzo fajnie, po prostu mogłabym tam stać i stać i patrzeć na te ryby. Takie to jest uspokajające. Nie, nie było aż tak dużo tych wszystkich wystaw do oglądania. Było tego sporo, myślę, że dla małych dzieci to nawet dużo i mogą się zmęczyć, ale my tam szybko dosyć to, szybko dosyć to obeszliśmy. Ale fajne, fajne, w ogóle takie kolorowe i yy, bardzo, bardzo taki ten podwodny świat jest uspokajający, można tam spędzać cały czas i wiecie, patrzeć i patrzeć i, i fascynujące to jest, jak takie te ryby pływają i generalnie to było fajne. Tego dnia było bardzo zimno, yy, ale zjedliśmy jeszcze też obiad i, yy, no i wtedy wróciliśmy do domu, a potem już przyszedł taki mróz, że zostaliśmy w domu, już nigdzie nie wychodziliśmy i, i właściwie to, to było trochę leniuchowania i, i tak dalej. Także ferie nam tak zleciały. Właściwie tylko końcówka była taka bardziej aktywna, bo, bo wcześniejsze dni to raczej siedzieliśmy w domu też. Muszę zrobić już od jakiegoś czasu zdjęcia książce, którą dostałam do recenzji, a mam coś takiego, że nie zaczynam czytać książki, póki nie zrobię jej zdjęć. Ja chciałam Wam pokazać mniej więcej, jak to u mnie wygląda i ile mam tych wszystkich gadżetów, które mi tam y, pomagają w zrobieniu zdjęcia.
Jak możecie zobaczyć, trochę tych gadżetów mam. Próbowałam się kiedyś tego pozbyć i zminimalizować to, ale bardzo odczułam to, że w takim sensie, że bardzo mi brakowało jednak robienia tych zdjęć i mimo, że początkowo wyniosłam część rzeczy na strych, część, części się po prostu pozbyłam i wydałam niektóre rzeczy na przykład do przedszkola gdzieś, to, to potem mi tego brakowało. No i niestety zaopatrzyłam się w nowe, część wygrałam w konkursie, część kupiłam. Ja po prostu lubię takie rzeczy, dlatego no, nie, nie pozbędę się tego, a nawet ciągle coś dokupuję i, i różnie mi to tutaj wychodzi czasami z tymi zdjęciami. No i tak to mniej więcej wygląda. Przy oknie, gdzie jest jasno, najlepiej wychodzą jak jest słońce, no ale niestety nie będziemy narzekać. Słońca nie ma. Czasem jest, czasem nie ma, czasem jak jest, to mi nie pasuje i dlatego dzisiaj wygląda to tak. Bardzo mnie ciekawi. Bardzo jestem jej ciekawa, dlatego chciałam zrobić już to zdjęcie, żeby do niej zajrzeć. No bo nie lubię, nie lubię najpierw czytać, bo ona tutaj wtedy już jest taka, wiecie, przegięta i, i potem się odchyla ta okładka. No takie mam akurat zboczenie, że, że lubię robić zdjęcia, zanim zabiorę się za książkę. Także zabieram teraz się szybko jeszcze za sprzątanie i lecę na wywiadówkę.